Marta Ulman, witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na informacje. Most Dębica Straszęcin już przejezdny. Klub Fife Fit Gym Fitness organizuje trening charytatywny. Andrzejki w stylu western w resorcie Grand w Chotowej. Z udziałem władz województwa, parlamentarzystów i samorządowców uroczyście otwarto nowy most łączący Dębicę ze Straszęcinem. To najważniejsza inwestycja drogowa w powiecie dębickim.
Nowy most ma dwieście metrów długości, jest oparty na filarach zbudowanych na brzegach Wisłoki, by nie zagroziła mu nawet największa fala powodziowa. Nie będzie miał też żadnych ograniczeń dotyczących nośności. Poprzedni most zagrażał bezpieczeństwu.
Był zagrożeniem w czasie powodzi. No niestety ostatnie lata pokazują, że Wisłoka na co dzień niska, jak dziś na przykład, i, i w sumie spokojna rzeka, powoduje, po, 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 potrafi się podnieść o dziesięć metrów i wtedy taki most jak ten, który był, który miał prawie siedem podpór, z czego w nurcie jedna, a dwie praktycznie na skraju nurtu, no stawiał, sprawiał poważne zagrożenie, ponieważ spiętrzał wodę, zbierały się tam niebezpieczne przedmioty, śmiecie i wszystko, co rzeka niesie, no i nie było możliwości, żeby to tak dalej trwało.
Marszałek województwa podkarpackiego Władysław Ortyl pogratulował staroście odważnej decyzji w realizacji inwestycji, która kosztowała trzydzieści milionów złotych.
Bardzo się cieszę, że mamy tutaj taki przykład montażu decyzji, montażu finansowego. Są środki Regionalnego Programu Operacyjnego, są środki budżetu państwa, są wreszcie znaczące, powiem jeszcze raz, środki mm, oczywiście powiatu i z tego też widać, że są bardzo dobre, bardzo dobre efekty.
Nowy most oraz powstały przy okazji jego budowy układ komunikacyjny jest ważny nie tylko dla powiatu dębickiego. Usprawni także ruch tranzytowy w tej części regionu.
Wszystkie te składniki, które powinny zapewniać bezpieczeństwo i kierującym, i innym niechronionym uczestnikom ruchu drogowego. Przede wszystkim sprawny, bezpieczny, płynny przejazd dla mieszkańców Dębicy.
Projektantem tego rozwiązania i nadzorującym inwestycje było biuro Protechnikon. Budową mostu zajmowało się ponad siedemdziesięciu pracowników. Prace ruszyły latem ubiegłego roku. Jego uroczyste otwarcie miało nastąpić w sierpniu, jednak majowa powódź spowodowała opóźnienie terminu oddania inwestycji.
Dopiero jak wody opadły po jakimś tam okresie, e, musieli, wykonawca mógł z powrotem wejść na budowę. No niestety pewne straty były, musiał pewne rzeczy poprawiać, podpory tymczasowe zostały podmyte i one musiały zostać wzmocnione.
Przy trasie powstały także dwa ronda, chodniki i ścieżki rowerowe.
Obiekt ułatwi nie tylko życie kierowcom z Dębicy i Straszęcina, ale także umożliwi szybszy przejazd z autostrady A cztery w kierunku Jasła.
dwudziestego listopada klub Five Fit w Dębicy organizuje trening charytatywny. Pieniądze zebrane w tym dniu będą przeznaczone dla trzyletniej Róży Dąbrowskiej, która wymaga kosztownej operacji.
Róża wraz ze swoją mamą Karoliną odwiedziła naszą redakcję kilka tygodni temu. Dziewczynka cierpi na dysplazję piszczelową kości. Jej kości ciągle się łamią, nawet wzmacniane ortezą. Bez operacji Różyczka nigdy nie będzie sprawna. Jej nóżka ciągle będzie się łamać. Róża potrzebuje kosztownej operacji, która odbędzie się w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku. Całkowity koszt operacji to czterysta trzynaście tysięcy dziewięćset jedenaście złotych. Dlatego klub Five Fit organizuje trening charytatywny dla Różyczki. Treningi charytatywne to już w klubie Five Fit tradycja i trenerzy mają doświadczenie w przeprowadzaniu tego typu sportowych przedsięwzięć. Rozpocznie się dwudziestego listopada o godzinie dziewiętnastej i potrwa do dwudziestej.
Będzie to jeden wielki trening, taki obwodowy. Będą brać udział w nim wszyscy trenerzy z naszego klubu. Będzie to trening stacyjny, będą to bardzo proste ćwiczenia. Będzie to trening i jednocześnie zabawa i oczywiście pomoc dla Róży.
Wszyscy chętni, którzy wezmą udział w treningu, muszą wrzucić pieniądze do puszki w dowolnej kwocie. Puszka jest już ustawiona w recepcji klubu. Dla tych, którzy będą chcieli zobaczyć, jak taki trening wygląda, przygotowane będą miejsca na tarasie. Organizatorzy liczą, że przyjdzie ponad sto osób, ale jak podkreśla menadżer klubu Dorota Petela, są przygotowani nawet na trzysta i więcej osób ćwiczących.
Bardzo zapraszamy wszystkich serdecznie do klubu dwudziestego listopada o godzinie dziewiętnastej na wielki trening charytatywny Energy Five Fit. Tym razem jest on dla Róży Dąbrowskiej. Zapraszamy dorosłych, mamy, taty, dzieciaki, babcie, dziadków, aby wsparli i razem z nami połączyli się w tym dniu i pomogli Różyczce.
Poza treningiem organizatorzy przygotowali wiele atrakcji, zabawy i nagrody dla dzieci, a także możliwość rozmowy z konsultantką zajmującą się profilaktyką przeziębień.
Tradycyjnie pod koniec listopada bawimy się na Andrzejkach. Mieszkańcy naszego powiatu coraz częściej i chętniej uczestniczą w zorganizowanych imprezach. W tym roku zapraszamy na wyjątkową imprezę Andrzejki w stylu western pod patronatem Polskiej Telewizji Regionalnej, która odbędzie się w resorcie Grand w Chotowej.
Resort Grand Chotowa, kontynuując tradycję organizowanych przez siebie imprez tematycznych, przygotował w tym roku Andrzejki w stylu westernowym. Na gości, którzy zdecydują się spędzić ten wyjątkowy wieczór właśnie w resorcie, czeka wiele atrakcji zarówno muzycznych, jak i też kulinarnych. Podobnie jak w ubiegłym roku nie zabraknie występów tanecznych.
Andrzejki, proszę Państwa, w resorcie Grand Chotowa to tradycyjnie Andrzejki z tradycjami i z bogatymi atrakcjami. Na wszystkich gości bawiących się razem z nami będą czekać różnego rodzaju atrakcje w trakcie, a przede wszystkim pyszna, smaczna i wyszukana kuchnia.
Tematyczne bale andrzejkowe, które odbywają się już od lat w resorcie, cieszą się dużym zainteresowaniem nie tylko wśród mieszkańców naszego regionu, ale także gości z całej Polski. Motywem przewodnim tegorocznej imprezy andrzejkowej jest western.
Zapraszam wszystkich wielbicieli tego typu klimatów. Będzie na pewno ściśle atmosfera prosto z Dzikiego Zachodu.
Menadżer Wojciech Ciurko zaprasza do wzięcia udziału w konkursie, w którym można wygrać zaproszenie na zabawę andrzejkową w resorcie Grand Chotowa.
Serdecznie zapraszamy do andrzejkowego konkursu, który właśnie ruszył na naszym facebookowym profilu. Do wygrania jest, są dwa dwuosobowe zaproszenia na właśnie Andrzejki w stylu western w Grand Chotowa.
Patronat medialny nad imprezą objęła Polska Telewizja Regionalna P T V R. Zatem będziemy w Chotowej z kamerą i przypominamy, że Andrzejki w stylu western w resorcie Grand odbędą się trzydziestego listopada. Początek godzina dziewiętnasta.
I to już wszystkie informacje na dziś. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.